Odkurzamy. Tak dzisiaj z panią.
Tak, bo macie swoje dyżury, nie? Raz w tygodniu, kiedy sprzątacie.
Tak, sprzątamy. Sprzątamy.
Ale ty już masz z głowy.
Dzięki.
Znajdujemy się w mieszkaniu chronionym, jednym z wielu, jednakże specyficznym, dlatego że znajdującym się w wolno stojącym obiekcie, dającym możliwość przystosowania do osób niepełnosprawnych z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. To jest przyszłość, jeżeli chodzi o rozwój różnych form pomocy społecznej, dlatego że ona bardzo indywidualizuje opiekę nad podopiecznym.
Obecnie mieszka tutaj 6 mieszkańców, 5 mężczyzn, 1 kobieta z niepełnosprawnościami sprzężonymi. Każda z tych osób chce się nauczyć w jakimś stopniu samodzielności, w zależności czy to jest nauka dojazdu do szkoły, czyli trening komunikacją miejską, czy nauka gotowania kulinarne, zrobienia sobie śniadania, kolacji, nauka dbania o higienę osobistą, czystości wokół, przestrzeni wokół siebie. Mieszkanie jest prowadzone w ramach projektu Sami Dzielni, nowe standardy niepełnosprawności dla osób z niepełnosprawnościami sprzężonymi. Projekt jest prowadzony w ramach środków unijnych wspólnie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej.
Te mieszkania wyremontowaliśmy właściwie tworząc całą infrastrukturę tego domu od samego początku, pozostały tylko ściany. Teraz mieszkają tutaj dwie osoby na wózku, mogą swobodnie dojechać do kuchenki, swobodnie dojechać do zlewozmywaka, czyli mogą samodzielnie funkcjonować w tym mieszkaniu. Sprzęty są w taki sposób dostosowane, ażeby łatwo było tym osobom funkcjonować. I to jest właśnie to mieszkanie, które ma taki charakter mieszkania wspieranego, czyli jeżeli ktoś mimo intensywnemu treningowi przygotowania do samodzielnego życia w środowisku nie jest w stanie zafunkcjonować samodzielnie, to w tym mieszkaniu może mieszkać jako mieszkaniu docelowym.
A z drugiej strony są to osoby, które czują się zaopiekowane, prawda?
Tak.
Nie są zdane na siebie wyłącznie.
Tak, bo każde mieszkanie chronione oferuje usługi opiekuńcze, czyli wsparcie profesjonalnego personelu w samodzielności.
Jak się rozmawia z przedstawicielami, z mieszkańcami z innych miejscowości, to widzą tą przepaść między nimi a Krakowem, gdzie jednak stwarza się takie możliwości.
To nie chodzi o łóżko ze stelażem, no, żeby człowiek był, tylko żeby on miał wygodę i żeby miał komfort w mieszkaniu.
Tak, tak. Że mógł żyć normalnie, tak, tak, tak.
No, więc.
Mam nadzieję, że w tej kolejnej perspektywie będzie szansa na pozyskanie takich środków.
Znaczy my cały czas przygotowujemy się. To, co robimy teraz i te usługi, które robimy na bazie mieszkań chronionych, czyli takich zdeinstytucjonalizowanych form, to są priorytety w przyszłym okresie programowania. Właściwie można powiedzieć, że jesteśmy w blokach startowych. Jeżeli tylko uruchomi się możliwość pozyskiwania środków, natychmiast będziemy ich pozyskiwać.
Powinniśmy stopniowo budować także te struktury z tego prostego powodu, że jest wiele osób, które mogą dobrze funkcjonować w środowisku, które mogą podejmować pracę, ale potrzebują skrupulatnej opieki, pomocnej dłoni, która jest w każdej chwili i w trudniejszych momentach wyciąga rękę po to, by pomóc takiej osobie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego projektu, cieszymy się, że rozwijamy i jestem głęboko przekonany, że to jest pewien symbol naszej polityki społecznej, polegającej na tym, że staramy się przedstawić ofertę dla każdej grupy potrzebującej.